Toczy Wisła wody szeroką doliną, kapryśna, zmienna, nieopanowana przez człowieka. Rozlewa się szeroko po łachach, ostrowach i przybrzeżnych wiklinach. Nie pracuje ta rzeka dla nas tyle, ile by mogła, nie wciągnięta w służbę człowiekowi, który dotąd zbyt mało starania jej poświęcał. Nurt jej kapryśny, zmienny. Nawigacja tak samo trudna i ograniczona dziś jak przed laty, kiedy szalandy z sandomierską pszenicą spławiano do Gdańska. Była i jest drogą, była karmicielką, przyciągała ludzi nad swoje brzegi, wyrosły nad nią dwie państwowe stolice i wiele wspaniałych miast. Jej wody, których poczyna nie starczać, jak niegdyś ludzi, dziś przyciągają przemysł.
Zebraliśmy się tutaj dla przeprowadzenia odbioru, częściowego odbioru końcowego od strony dolnej jazu i siłowni stopnia wodnego we Włocławku. W związku z przewidywanym na budowie stopnia wodnego we Włocławku zatopieniem w bieżącym miesiącu dołu budowlanego jako wstępnej fazy poprzedzającej przegrodzenie koryta rzeki Wisły, Departament Inwestycji upoważnia obywatela dyrektora do powołania we własnym zakresie komisji.
Zaczynali tę budowę przed 6 laty. Ryli ziemię spychaczami, wznosili stalowe konstrukcje, lali tony betonu. I choć na Wiśle powstanie jeszcze kilka stopni wodnych, ten pod Włocławkiem, otwierający kaskadę Dolnej Wisły, jest i pozostanie największym.
Poddaję pod dyskusję zagadnienie. Czy możemy dzisiaj wyrazić zgodę na zalanie dołu budowlanego od dolnej wody do rzędnej 38?